Witam wszystkich, jestem teraz z Aną na naszej Calea Rachowej. Idziemy teraz na przystanek tramwajowy. Ana, pokaż się tutaj do kamery.
Cześć!
Cześć. <laughs> I wybieramy się teraz właśnie do kościoła, który nazywa się Baracja. Jest to kościół katolicki, a później chcemy iść napić się jakiejś dobrej kawy. Także zapraszam Was na dzisiejszy film, żebyście zobaczyli, jak spędzamy taką typową niedzielę w naszym pochmurnym Bukareszcie. Zapraszam na nasz film. Idziemy teraz na przystanek tramwajowy i musimy tutaj zaczekać sobie na tramwaj numer trzydzieści dwa, ale one jeżdżą szybko, to znaczy co chwilę, więc nie będzie problemu i za chwilę jedziemy w kierunku Piața Unirii. I jesteśmy właśnie w Piața Unirii, przyjechaliśmy przed chwilką tramwajem. Teraz przejdziemy sobie przez ładny park, gdzie są fontanny. Zresztą zaraz zobaczycie, bo naprawdę tam jest bardzo ładnie. No i kierujemy się w kierunku tego kościoła. Chciałem jeszcze zaznaczyć, że ten kościół, do którego się wybieramy, jest to kościół katolicki. Takie fontanny, o, muszę uważać, bo trochę chlapią, jak przechodzę tędy. I tutaj taki czasem odbywa się pokaz tych fontan. Były zamknięte przez dwa lata, no z wiadomych tam powodów, a od jakiegoś czasu te pokazy fontan znowu się pojawiły. I te pokazy fontan będą przez całe lato, tak do końca sezonu. Może uda mi się to sfilmować, zobaczymy. Mm, za niedługo jadę do Polski, także nie będę miał okazji chyba sfilmowania tego pokazu. E, no ale zostaje jeszcze e, sierpień cały i w ogóle, także przyjadę tutaj na pewno za mną i może uda się wam pokazać, jak jest ładnie, bo te fontanny są tak podświetlone i cały pokaz odbywa się w rytm muzyki, także wygląda to naprawdę ładnie. Oczywiście muzyki nie będzie można puścić na YouTubie, żeby YouTube nie zblokował filmu, tak, ponieważ są prawa autorskie do muzyki, aczkolwiek jakiś tam pokaz, który sfilmuję, no to na pewno będzie on z podkładem muzycznym, który będzie udostępniony przeze mnie. Przechodzimy teraz takim parkiem. Naprawdę tutaj jest przyjemnie i dzisiaj muszę wam powiedzieć, że jest fajna pogoda, ponieważ teraz były takie upały w Bukareszcie, było naprawdę tak gorąco, że można było się roztopić. A dzisiaj jest naprawdę przyjemnie, ponieważ nie ma e, takiego słońca, w ogóle jest pochmurnie, od tego trzeba zacząć. No i jest chłodniej, także naprawdę dzisiaj fajna taka letnia pogoda jest. Także zmierzamy teraz w kierunku kościoła. Tutaj musimy przejść na drugą stronę jezdni, a na później idziemy na kawę, tak?
Tak.
Tak, dobrze, <laughs> no to się cieszę, bo my lubimy kawę, jesteśmy fanami kawy, tak?
Yes.
Mm.
We and we want to go somewhere to drink in the town because we have espresso at home and maybe it's the same like in the town, but it's to change little environment.
Mhm. No, tak, to prawda.
No? It's not pleasure.
Trochę, trochę wyjść z rutyny i po prostu gdzieś napić się dobrej kawy na mieście.
Tak.
Ale zanim dojdziemy do tego kościoła katolickiego, to tutaj mamy po drodze taki kościół ortodoksyjny. Popatrzcie się, tak wygląda tam, trochę wam go pokażę od góry. Powiewa też rumuńska flaga. No i wejdziemy na chwilkę do środka. Byliśmy tylko chwilę w tym kościele. Nie chciałem tam filmować w środku, no bo wiecie jak jest, była msza, także nie wypadało tego robić. Kurczę, jaki hałas przejeżdża. Maszyna taka czyszcząca, będzie tam widać? Jedzie. <laughs> Narobiła hałasu, ale mniejsza z tym. Idziemy teraz w kierunku tego kościoła katolickiego. No i zobaczymy się tam na miejscu. Byliśmy tylko chwilę też w tym kościele katolickim. Chciałem wam powiedzieć, że czasami tam się odbywają msze w języku polskim, ale jest to tak sporadycznie i w zasadzie od święta. Jeżeli osoby, które oglądają ten film, a są z Bukaresztu, a nie wiedzą, kiedy te msze są, to trzeba śledzić wpisy na Facebooku albo w jakichś grupach związanych z Rumunią, bądź też yy, opierać się na wiadomościach z polskiej ambasady w Bukareszcie, ponieważ oni udostępniają też taką informację, kiedy takie msze się pojawiają, a są one zwykle z okazji jakichś świąt, jak były święta wielkanocne, czy też święta Bożego Narodzenia, także wtedy można liczyć na takie msze. A my w tej chwili jesteśmy tutaj już na Starym Mieście w Unirii. Zatrzymaliśmy się w kawiarni, która nazywa się Emocja. O, mamy kawy, właśnie pani nam przyniosła.
Co nie?
Takie mrożone. Zaraz skosztuję, czy jest dobra. Mm.
Let's go.
Dobra, pyszna mrożona kawa. Także zostajemy tutaj za mną na chwilę, no i później zobaczymy, co będziemy dalej robić. Wypiliśmy dobre, zimne kawy w taką pogodę jak dzisiaj, w takie letnie popołudnie były w sam raz, żeby się napić. Zamiast czegoś gorącego, to taka właśnie kawa z lodem była e, fajna, także były smaczne. Muszę powiedzieć, że w tej kawiarni Emocja nie ma kaw słodzonych. Jeżeli byście chcieli tutaj przyjść, to nie, nie zamówicie kawy, żeby posłodzić ją sobie. Nie istnieje tutaj cukier i bardzo dobrze, ponieważ cukier to jest biała śmierć. Cukru się nie jada, cukru się nie używa do kawy czy do herbaty. My właśnie teraz zmierzamy troszkę się przespacerować. No i później mamy zamiar iść do Lidla na zakupy, zanim wrócimy do domu. I jeszcze chciałem wam powiedzieć, że dzisiaj w ogóle jest Dzień Flagi w Rumunii. Jak nagrywam ten film, jest dwudziesty szósty czerwiec, niedziela i dzisiaj jest właśnie takie święto. Wszędzie są powywieszane rumuńskie flagi. Jest ich więcej niż zazwyczaj, bym powiedział, ponieważ jakkolwiek te flagi są na co dzień. W różnych miejscach, w wielu miejscach ludzie mają powywieszane w oknach i nie jest to nic nadzwyczajnego, żeby te flagi były, ale dzisiaj jest ich naprawdę wyjątkowo dużo i są one po prostu wszędzie. Anna weszła sobie do sklepu, żeby coś tam kupić w takiej drogerii, a ja tutaj chwilę sobie spaceruję, żeby jeszcze sfilmować okolice, jak wygląda w centrum Starego Miasta. Taki kościół prawosławny w tym miejscu i mamy też sklep z pamiątkami. Co można tutaj kupić ładnego? Popatrzmy chwilę przez wystawę. Różne jakieś regionalne takie, no jak widzicie, przedmioty. O, i nawet Dracula taki leżący w trumnie. Przejdę tą uliczką i wracam teraz tam do Any, bo ona tylko chwilę tam pewnie była w tym sklepie. Także tutaj jeszcze wam pokażę między innymi, jakie tu są restauracje. Jakaś taka Cuisine Royal po prawej stronie. Jakoś mało ludzi tutaj jest, ale dużo ludzi przychodzi na Stare Miasto, jak widać. Oj, tutaj lepiej nie filmować tego pana, który no jest niestety kaleką. Znaczy nie o to chodzi, ale wolę wam oszczędzić widoku. Tam pies pije sobie wodę w takim barze, <laughs> a ja zmierzam tutaj, gdzie jest ten postój taksówek i taki sklep e, z różnymi artykułami, takie higieniczne, jakieś taka drogeria po prostu. Te sklepy są tutaj modne, tak jak w Polsce jest Rossmann, to tutaj jest sklep, który nazywa się D M i kolejny jakiś bezdomny siedzący przed sklepem. I jest Anna, dołączyła do mnie, kupiła co miała kupić i idziemy teraz kawałek się przejść, później do tego Lidla. Zobaczycie w ogóle ogólnie jak spędzamy nasz dzień. Chciałem wam jeszcze pokazać, jak wygląda płynąca rzeka Dymbowica w tym miejscu. Taki widok i coś, co zawsze będę pokazywał, czyli śmieci. Bardzo brudno, dużo różnych śmieci. Tak wygląda niestety Piața Unirii w Bukareszcie. I to jest coś, co ja zawsze pokazuję, ponieważ chcę pokazywać dobre rzeczy, które są w Rumunii i te, które są złe. Zawsze będę negował śmiecenie w każdym miejscu, nie tylko w Rumunii, w Polsce, w innych krajach również. Po prostu to jest jakiś, nie wiem, brak edukacji, brak wychowania. Wydaje mi się, że jedno i drugie, jeśli chodzi o te śmieci, które są dużym problemem. I jak to w ogóle wygląda, jaka to jest wizytówka dla miasta, żeby coś takiego zostawić, taki bajzel, taki burdel bym powiedział po prostu, bo nie da się tego inaczej określić jakimiś normalnymi, przyzwoitymi słowami. A wy jak uważacie? Bo uważam i tak myślę, że to jest niestety taka smutna część, jeśli chodzi o, e, o to właśnie śmiecenie, jeśli chodzi o Bukareszt. Bardzo zatłoczone Piața Unirii. Co mogę wam więcej powiedzieć? To miejsce jest takie bardzo turystyczne, w sensie e, no tutaj wszystko się dzieje, co się ma dziać, jeśli chodzi o tą część miasta. Dużo ludzi zmierza właśnie w tą starą część, żeby tam gdzieś sobie usiąść w jakichś restauracjach, odpocząć, tak jak my byliśmy, sobie zamówić kawę. Są tam też inne restauracje, można zjeść coś dobrego. A my przechodzimy teraz na drugą stronę. Jeszcze się przejdziemy może z jeden albo dwa przystanki, a później złapiemy jakiś tramwaj. O, jakie gołębie przelatują nad nami. Nie wiem, czy uchwyciłem je kamerą. I chciałem jeszcze powiedzieć, że słychać duży zgomot od ulicy. I jeszcze, jeżeli nie mieliście okazji widzieć filmu, który nakręciłem o rumuńskich słowach, to zostawię link pod filmem, żebyście sobie go zobaczyli. Tam właśnie opowiadałem, jakie rumuńskie słowa brzmią tak samo jak po polsku, ale mają różne znaczenie, czasami to samo nawet, jeśli o niektóre słowa rumuńskie chodzi. Także zapraszam, żebyście obejrzeli ten film. A zgomot to jest po prostu taki hałas, którego nie brakuje przy tej ulicy, która jest bardzo ruchliwa. I zobaczcie, jaki kontrast, jeśli chodzi o budynki w Bukareszcie. Zawsze to będę pokazywał, bo jest to naprawdę godne i warte uwagi. Taki budynek, no, który wygląda naprawdę ładnie, a obok niego, dobra, niech przejedzie ten tramwaj, bo robi hałas, robi zgomot.
A koło niego taki opuszczony budynek, ruina. Nie wiem, co tutaj było, no po prostu jakiś taki blok. No ale wy...
Było
<laughs> tak, <laughs> powalana mi mówi, tam rosną drzewa na nim u góry. No normalnie rzeczywiście <laughs> szok, jaki budynek opuszczony, okna powybijane bez szyb. To wygląda nawet, jakby tutaj było spalone, trochę jakiś pożar jakby był. Także no, taki kontrast. No i co? I mijamy ten e, budynek taki brzydki, zdewastowany, a obok niego piękny blok nowy, jakiś taki budyneczek. Także tak wygląda właśnie Bukareszt. Jeśli będziecie mieć okazję zwiedzać to miasto, to się wtedy przekonacie sami, jak wygląda Bukareszt, miasto kontrastów. Wszędzie są takie budynki stare, nowoczesne, jest to tak wymieszane. Różne budowle z czasów komunizmu, z czasów Ceaușescu i pośród nich jakieś tam nowe właśnie osiedla, czy też bloki, także to jest taki urok i specyfika tego miasta. A koło mnie tam, nie wiem, zobacz, pokażę wam z tej strony, Mega Image, czyli sieć takich sklepów, które są popularne. Niestety nie są rumuńskie, tylko francuskie. No ale co zrobić? Jesteśmy teraz na przystanku tramwajowym. Czekamy na nasz tramwaj numer trzydzieści dwa. Powinien przyjechać za chwilę, chociaż one tak kursują trochę rzadziej w niedzielę niż w tygodniu, no ale jest to normalne. No i zmierzamy za chwilę do Lidla na takie szybkie zakupy. Podjechaliśmy sobie kilka przystanków tramwajem, wysiedliśmy teraz w pobliżu Lidla, idziemy na zakupy. Chcemy kupić jakieś takie podstawowe rzeczy do zjedzenia. W Lidlu nie będę filmował, ponieważ jest to wyjątkowo zakazane. Tutaj ludzie są bardzo wyczuleni, jeśli chodzi o nagrywanie w sklepach, więc niestety trzeba to uszanować i tam nie będę nagrywał. Także tylko powiem wam tak, że odezwę się do was już po zakupach. A tymczasem jesteśmy już prawie przy Lidlu i mijamy stację benzynową. Stacja O M W, nie robię im reklamy, ponieważ nie zasługują na żadną jakąkolwiek reklamę, raczej antyreklamę. I tak się prezentują ceny. Muszę powiedzieć, że one stanęły w miejscu, ale tak czy inaczej to jest dalej rozbój. Po lewej stronie taki biedny blok, wisi tam pranie już od kilku dni, bo wczoraj żeśmy przechodzili, to to pranie tam <laughs> wisiało, także taki drobny szczegół. A ta droga prowadzi tam właśnie do Lidla. Już nie będę kamerował w tamtym miejscu, tak jak powiedziałem, także widzimy się w domu. Jesteśmy w domu, przynieśliśmy zakupy, kupiliśmy to, co było nam najpotrzebniejsze do jedzenia. No i teraz bierzemy się za gotowanie obiadu, także wam pokażę później, co będziemy mieli dobrego do zjedzenia w dniu dzisiejszym. I proszę, taki mamy obiad. Tutaj jest ryba z warzywami, yy, pyszna lemoniada do popicia i oczywiście Oczywiście, no chciałem powiedzieć, że <laughs> mizerię mamy jeszcze do tego, takie ogórki ze śmietaną i z octem. Także życzę nam smacznego. I jest popołudnie, zjedliśmy obiad i właśnie jadę za mną na rowerach. Jedziemy do parku Tineretului, także robimy sobie taką wycieczkę krótką rowerową. Ja wiem, czy taką krótką. Zobaczymy, ile <laughs> kilometrów na sam koniec zrobimy, ale mam nadzieję, że będzie po prostu fajnie. Bardzo lubimy jeździć do tego parku i wielokrotnie też robiliśmy filmy z tamtego miejsca, ale mimo to zawsze jak tylko mam okazję, to będę wam pokazywał po prostu ten park, ponieważ jest bardzo ładny, jest tam naprawdę super, jest takie jezioro, także zobaczymy się tam na miejscu, jak już dojedziemy. I jesteśmy w parku Tineretului. Tutaj będziemy sobie jeździć na rowerach. Naprawdę mamy dzisiaj fajną pogodę. Trochę się teraz bardziej upalnie zrobiło, ale nie ma jakiejś znowu tragedii. Myślę, że będziemy tutaj spędzać fajnie czas. Idę tam do Any, bo ona hmm, troszkę pojechała tam dalej. Ja się zatrzymałem na chwilę, żeby tutaj parę słów do was powiedzieć. No i będę się odzywał do was, jak będę chciał wam coś <laughs> pokazać w tym parku. Chłopaki tam widzę grają w piłkę. Także atmosfera jest tutaj naprawdę fajna. I chciałem jeszcze tutaj sfilmować trochę, jak wygląda właśnie ten park. Tak, rzut okiem jest naprawdę prześliczny ten Tineretului. Bardzo fajnie tak jest zagospodarowany. Mnóstwo ludzi tutaj przychodzi sobie spędzać popołudnia, czy też w ogóle za dnia. Na spacery z psami ludzie tam gdzieś sobie chodzą. Także fajne miejsce na wypoczynek, rowery, rolki i w ogóle na wszystkiego rodzaju aktywności. Oczywiście w parku macie różne takie wyszynki, gdzie można kupić coś do picia, jakieś tam przekąski, tego typu rzeczy. Tam jeszcze chcę wam pokazać, po drugiej stronie jest wypożyczalnia rowerów. Można sobie je wypożyczyć. Płaci się za godzinę. Zaraz tam podejdę i sprawdzę, jakie są ceny. piętnaście lejów kosztuje wypożyczenie roweru na godzinę. Jeżeli chcecie na dwie godziny, to jest dwadzieścia lei. I jest też opcja na dwadzieścia cztery godziny za czterdzieści lejów. Także tak się prezentują ceny, jeśli chodzi o wypożyczenie. A my mamy nasze rowery tutaj. Taki mały Rower ma Anna, a mój taki stary górski rower stoi sobie właśnie tutaj. Nadciągają chmury, mam nadzieję, że nie będzie padało i że nas nie zastanie jakiś deszcz. Dobra, dosyć stania i gadania, jedziemy dalej na rowerach. I tym sposobem dotarliśmy nad jezioro. Popatrzcie się, jak tutaj jest naprawdę przepięknie. Anna tam jedzie przede mną, a ja chciałem się na chwilkę zatrzymać, żeby jeszcze tutaj parę słów powiedzieć. W ogóle to polecam wam parki, jeśli chodzi o Bukareszt. W tym mieście jest naprawdę bardzo dużo różnych fajnych parków. Ten, w którym tu jesteśmy, park Tineretului, Cișmigiu. Oprócz tego jest wiele, wiele jeszcze innych. Także to jest coś, co najbardziej chyba doceniam w tym mieście, bo poza tym, tak jak już nieraz mówiłem, Bukareszt nie jest zbyt urodziwym miastem i mimo, że tak jak wam pokazywałem i w tym filmie, i w jakichś innych filmach, że jest tu takich dużo kontrastów, to znaczy są stare budynki, są jakieś nowe, to jednak to miasto nie robi jakiegoś takiego wrażenia wow, tak jak są jakieś inne miasta, inne stolice Europy, które są naprawdę jakieś takie bardzo ładne, bym powiedział, tak? A Bukareszt nie należy do takich miast. Nie wiem, może ktoś ma inne zdanie, to podzielcie się komentarzem, a mnie się przynajmniej tak właśnie wydaje. I ja właśnie doceniam to, że te parki tutaj istnieją i są naprawdę takie duże, wspaniałe parki, jeśli chodzi o to miasto. No i to jest właśnie to, o czym mówię, jeśli chodzi o ten park. Naprawdę zobaczcie, czyż tu nie jest pięknie nad tym jeziorem. I tak się przydarzyło, że rozpadało się w parku. Nie miałem okazji więcej filmować, ponieważ tak zaczął padać deszcz. Siedliśmy sobie na ławce <laughs> i czekaliśmy, aż po prostu przestanie padać. Ktoś tam na rowerze jedzie. No i niestety nie było możliwości już filmować, żeby wam coś więcej pokazać z parku Tineretului. Dlatego też musieliśmy to przeczekać. Mieliśmy akurat ze sobą parasol, także <laughs> to było na plus, że po prostu jakoś nie zmokliśmy. No ale tak się rozpadało, że nie dało się już nic robić. Jestem teraz za mną na naszej Kale Arachowej. Idziemy sobie tutaj wzdłuż. Minęliśmy galerię Liberty. No i co więcej, będę kończył pomału ten film, ponieważ już nie będę nagrywał dzisiaj nic więcej. Myślę, że wystarczy na tą chwilę. Podzielcie się jakimś komentarzem. Napiszcie, co uważacie, jak wam się podobało nasze zwiedzanie dzisiaj Bukaresztu, to jak spędziliśmy dzień. Mam nadzieję, że ten film was zainteresował i że był dla was ciekawy. Tak, także napiszcie, co sądzicie, co uważacie. Jak wy w ogóle spędzacie weekendy, sobotę, niedzielę, możecie się też pochwalić, pisząc właśnie jakiś komentarz.
No i co więcej, zostawcie oczywiście łapki w górę. No i zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału. Do zobaczenia następnym razem.